3, 2, 1, start!
Fani i entuzjaści tenisa mają wiele powodów do radości. W Oleśnie otwarto nową halę tenisową, która na wszystkich zrobiła duże wrażenie.
Jest to bardzo ważny dzień dla wszystkich osób, które grają w tenisa i dla wszystkich osób, które zaczną grać w tenisa. Z tego względu, że mamy tutaj owoc naszej pracy czteroletniej, czyli powstała taka wspaniała hala dzięki współpracy z gminą Olesno i dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni tutaj panu burmistrzowi Sylwestrowi Lewickiemu, który docenił to, że tak bardzo dużo dzieciaków gra w tenisa.
Nowa hala tenisowa jest dowodem na to, że gmina Olesno stawia na sport. Zainteresowanie właśnie tą dyscypliną jest tu naprawdę ogromne.
Jesteśmy dumni, że udało się tak wiele inwestycji sportowo-rekreacyjnych dla wszystkich grup społecznych w Oleśnie wybudować. A to można powiedzieć zdecydowanie nie koniec, bo my się dopiero rozkręcamy. Jak Państwo wiecie, w maju otwieramy otwarty akwen basenowy, kompleks basenów, który jest również dedykowany rodzinom całym. Można będzie i pływać, i rekreować się w samym centrum Olesna.
Wspomagaliśmy się funduszami RPO Województwa Opolskiego. Dzięki tej pomocy finansowej mogliśmy wybudować tą halę, bo takich obiektów jest naprawdę mało na terenie naszej gminy i myślę, że nawet powiatu.
Otwarcie hali tenisowej było także okazją do spotkania ze świętym Mikołajem, który doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak ważna jest aktywność fizyczna.
To jest bardzo ważne, żeby się ruszać, żeby być aktywnym. Ja bardzo zachęcam, bardzo zachęcam. Moje renifery są też bardzo aktywne i są zdrowe za to. Także polecam aktywność tenisa. Jeszcze nie grałem, ale może dzisiaj spróbuję.
Bardzo będzie dla nas pożyteczna ta hala, żeby dzieci jak najwięcej czasu spędzały aktywnie właśnie i poznawały się z innymi rówieśnikami.
Pięknie wygląda. Mam nadzieję, że dzieci będą zadowolone, bo jednak to jest bardzo fajny sport. Bardzo długo na to w ogóle czekaliśmy, także naprawdę super.
Nowy obiekt sportowy na mapie Olesna to wyjątkowy mikołajkowy prezent, z którego chętnie będą teraz korzystać mieszkańcy miasta i okolic.